Umartwienie to umieranie i to potrzebne umieranie, żeby wzrastać duchowo. Asceza, czyli umartwienie, jest bardzo skutecznym narzędziem w życiu duchowym. Jesteśmy w Wielkim Poście i nie tylko w Wielkim Poście, zaproszeni, żeby zawsze korzystać z różnego rodzaju umartwień. Wyobraźmy sobie osiołka. Wielu świętych takiego obrazu używało, że nasze ciało jak osiołek przez umartwienie staje się pokorniejsze. Ten osiołek, my, nasze ciało, zmysły stają się na tyle pokorne, że potrafimy nimi kierować tak jak chcemy. Zapraszam do korzystania z różnego rodzaju umartwień, umartwienia zmysłów, umartwienia oczu, umartwienia pamięci, umartwienia ciała. Wtedy mają sens, kiedy motywem jest miłość. Po co to robimy? Takie umartwienie podejmuję dobrowolnie, świadomie i dobrowolnie z miłości do Jezusa. Wtedy ono ma sens. Wtedy jest piękne, wtedy przynosi radość. I paradoksalnie, chociaż umartwiam, czyli umiera coś we mnie, coś, co jest, co powinno umrzeć, coś w moim ciele, w moich zmysłach, to ja staję się mocniejszy. Przez umartwienie robię miejsce na Ducha Świętego. Zapraszam Was do przeżywania rekolekcji wielkopostnych, internetowych rekolekcji wielkopostnych. Obudź się Ewangelią. Ksiądz Jan Uchwat.